Nie no, wszystko Jezu, Vaxo, co ty robisz?
O mnie tak wydawali w szkole, więc...
Dobra, to co? Gotowi jesteście?
Nie.
Tak, takie powitanie.
Siemano widzowie, dzisiaj mam odcinek z BSP i jest ze mną Solka, moja siostrzyczka.
Dzień dobry, witam.
I
Tak, dokładnie, jesteśmy rodzeństwem.
jest Vaxo, jakiś random, którego nie znamy.
Ja jestem waszą mamą. Co?
A to jest nasza mama, więc witamy dzisiaj wszystkich. Mamy dzisiaj odcinek. Dzisiaj jest znowu późna godzina, przecież my o normalnej nie możemy nagrać sobie odcinka, nic nowego.
No i tutaj jest Diamo na skuterze normalnie.
I też jest Diamo na skuterze. Diamo, tutaj pozdrawiamy ciebie. I co?
No, a jak?
Jest godzina, no, 12 w nocy, 15 po i my dzisiaj będziemy coś robić.
No, ale oczywiście jak na nas nie wiemy co.
Nie wiem co.
Nie wiemy co, ale będzie fajny odcinek, bo wiecie, jest siostrzyczka, jest mamusia, <laughs> to musi być fajny odcinek, więc nie wiem, co
Jak będzie nam odwalać, to sorry.
Tak.
będziemy robić, ale będziemy. Też pozdrawiamy Diamo, no Jama, Roli pozdrawiamy, każdego pozdrawiamy.
No a jak? No i lejk, pozdrawiamy.
No i dajcie lajka, suba, dajcie wszystko i nie wiem, przechodzimy do odcinka, elo. Siema widzowie, tworzę dzisiaj nogi te, dobra, elo.
Elo, ja też tworzę, dobra.
Ja też, fajne nóżki.
Uuu, dobra, stworzyłem.
Nie wiem, czy będziecie testować.
Chwila, zrobię screena. Nie wiem, ale chyba będziemy, chwila. Widzowie, sorry, że taki odcinek na szybko, ale ja chcę wysłać screeny wszędzie, gdzie się da w ogóle.
Czemu to jest po angielsku?
To musi być flex, do siostrzyczki też wyślę. No.
No i git.
No i co, mamy nogi, więc trzeba zrobić skina. <clears throat> No, jaki to jest trochę problem, ale bierzemy sobie buduj <laughs> nowy Blockstar. I co?
Właśnie jesteśmy rodzeństwem.
O, ale fajnie to wygląda, więc dobra, widzimy się, gdy będzie skinek gotowy.
Ładne.
Dobra, siema.
Mnie na wędkę straciło.
<laughs> Jednak jeszcze wędkę tworzymy.
A, no.
No, dobra, elo.
Chwila, chwila, bo ja tu byłem.
Ja już stworzyłem wędkę, dobra.
A,
Zrobiona.
Aha.
panie, dobra.
Aha, dobra, jest wędka. Solka, ty tworzysz, czy ty nie?
Dobra, uhu, wędeczka.
Ja zbieram jeszcze kokosy.
No, dobra.
Niestety jestem nubem.
Ale mam dużo metalu.
Dobra, nieważne, widzimy się teraz serio, gdy skończę tego skina i no. Dobra, widzowie, siema, to się nagrywa. Idziemy, tak, mam skina takiego, Vaxo tam go tworzy. Idziemy zobaczyć z Solką, jak to wygląda na bitwie.
Ja już zbijam. O, no proszę.
O, ale to taka trochę bitwa słaba. Idziemy na inną, taką, żeby to dobrze zobaczyć.
Co taką wybrałeś?
No bo ja to przypadkiem, dobra, chodź na połączenie sezonów moje, świetne. <clears throat> Aha, tym się nie strzela, serio, ale to trochę słabe.
Polecamy.
W ogóle fajne to jest.
Bo tym trzeba podejść chyba, nie wiem.
No, chodź, siostrzyczko. O, stój, no nie strzelaj. No i co? Aha. O, jest!
O, ja tak. Jak ty bijesz?
Co to?
A ty stąd idź.
No tak, powiem trochę, no nie powalam, tak szczerze.
Przepraszam.
Robi wrażenie, czy nie?
Nie robi wrażenia. Oj, widzowie, sorry, że ten odcinek jest taki jakiś dziwny trochę, ale nie wiem, taki jest fajny w sumie. No i dobra.
On odwala o 0:21 godzina.
Patrzcie, jak widzowie zabijamy, w ogóle mam dzisiaj dobry mood, bujam się do tych nut i nieważne, dobra. Dobra, chodź Solka na to, musimy, o, siostrzyczko, razem to my wygramy życie.
Mam do... To jest to. Oj, zaszczel mnie. To jasno.
Razem to my normalnie wygramy życie, siostro. Dobra.
Mnie bije. To ty mnie bijesz.
Jakiś... No nie, bo ja nie mogę kontrolować. Jakiś zielony, kurde, palion jakiś. To chyba jest zielone, zielone.
Zielony, zielony, robię.
Robię sobie zielone. Dobra, widzowie, widzimy się coś, gdy coś się będzie działo znowu.
Siema, widzowie, łowimy ryby z Vaxo już tak z godzinę. Ciekawe, czy do nas coś przypłynie. Jakaś rybka.
O, to nie.
O! Złowiona! Widzicie, jaka ryba? Patrzcie, jaka przypłynęła.
To na dwa nawet.
Na wędkę złapana, kurde. I tam jakaś druga. Witam rybę. No i
Dobra, to rzucam.
I już.
Uwaga.
ocencie, kogo lepszy skin, czy mój, czy Vaxo.
Płynę.
Ocencie w komentarzu. Ocencie, Jezu, te wędki. Ocencie, czyli lepszy i no. Nie wiem.
Wejdź. Złapcie mnie, dopływam.
Wpływam do wody. Trz, chodź, idę cię łapać.
Akurat, o, patrzcie, jak
O, jakiś pat.
Na wędkę.
oni mnie łowią. Oni mnie gonią pomocy, ja uciekam.
O, patrz na wędkę.
O, nie odpływaj, siostrzyczko, ode mnie, zostaw mnie. <laughs> Znaczy co? Nie, zostaw mnie, tylko nie uciekaj.
Nie odpływaj.
Dobra, nie wiem, widzowie. Fajny ten odcinek, wiem, że wam się podoba. I gonimy ją, dobra.
Bardzo.
No.
Ja odpływam, widzowie, nara, ja odpływam na, kurde, koniec Nexusa.
Nara.
No, widzowie.
Zbiorę się jak Niemcy Polskie.
Jeju! Co, Solka, nie wiem, widzowie, nieważne, to jakieś podrywanie.pl weszła? Dobra, nieważne, nieważne.
I
Teraz.
<clears throat> No i nagrywa się to.
Baby Shark jestem.
Gdzie ty jesteś? O, pajak pływa. Patrzcie, widzowie. Lecę do niej.
Dobra.
Siu! <laughs> Elo. Gdzie ty? O, elo.
Baby Shark. Potem ratownika.
Nie, nie. Dobra, widzowie, nieważne. Tylko my wiemy, o co chodzi.
Się podryw zepsuł.
No, nie polecam, jak się podrywy psują, więc no, dobra, elo. Patrzcie, widzowie, jak tutaj motorówkarz pływa. Widzicie? Jezu, co się dzieje z ekranem?
Motorówka.
Halo! Jeju, bo ja teraz ekran mi tu lata, sorry, dobra, widzowie, sorry, jak było dziwnie widać, jak widzieliście jakieś dziwne BSP, ale chwila, aż chcę to zobaczyć coś, chwila, widzowie.
Motorówkarz to jest, wiecie?
O, jak wy widzicie teraz BSP, chwila, o, jak wy widzicie BSP. Jezu, jak wy widzicie BSP dziwnie teraz, dobra, nieważne, nieważne, oni tak dziwnie było, dobra, nieważne, widzowie, co się dzieje tutaj.
Nie widzicie.
Nieważne, co mi kratkowało na czacie, Niemcy, Polskę, pozdrawiam.
No, nie wiem. Historia.
Historia długa trochę, no i też stresujemy się jutro jednego dnia, w sensie dzisiaj już z Solką, ale to nieważne.
No, tak.
Było o tym nie gadać, bo pewnie ktoś się domyśli, na pewno ktoś się
Musicie wiedzieć.
Ja chodzę sobie po wodzie.
domyśli.
Ja chodzę po wodzie.
Nikt się nie domyśli, ponieważ, no.
Jak?
Normalnie.
Domyślam się na pewno ja.
Klapka.
Dobra, nikt się nie domyśli, a ja widzowie chodzę sobie po wodzie, więc elo.
Jezu.
Elo.
Elo, elo.
Łowimy
Elo, elo. Elo. Ja dzisiaj, widzowie, tańczymy, więc lekcja tańca. Więc tutaj dwa kroki w przód, coś tam, coś tam, jakiś tam taniec.
W tył, dwa przód.
<clears throat> Krok w tył, dwa w przód, nie ma co żałować.
Żałować.
Pełno zawirowań, więc widzowie, płyniemy, nie ma się czego bać, elo, elo.
Nie ma czego bać. Dokładnie.
Tak, i ja z góry przepraszam, że ten odcinek jest taki jest.
krok w przód, dwa w tył.
I właśnie, ja też powiem, bo się pytacie, kiedy będzie Q&A i on będzie. Ja już mam dużo pytań, bo już nie musicie mi pisać, bo tych pytań mam, kurde, multum.
O, wagon.
Gdzie jest ten wagon? Dobra, idziemy, bo ja multum, multum tych pytań i to będzie, tylko ja już nie wiem, kiedy to będzie, ale no to nagram.
Gdzie ja próbuję?
I następny odcinek to już będzie to, ja wam obiecuję, więc spokojnie, nie martwcie się. Pojutrze, gdy wy to oglądacie, może będzie.
Pozdrawiam się.
I no. I no, tyle w sumie. No dobra, widzimy się jeszcze zaraz pewnie.
O, wow.
Ogólnie tak, widzę, Vax chyba wywaliło neta, bo on tu ma awka i wyszedł nam z rozmowy. My jesteśmy sami z Solką. Co tam u ciebie?
Powiedz coś do widzów.
Pozdrawiam.
Ja mam pierwszą kamerę, ja tutaj pokazuję na ciebie. Proszę bardzo, wywiad z panią Solką. Jest, weź nie tak blisko, bo źle to...
Wywiad. A to pytania się w wywiadzie zadaje, a nie.
No dobra, no to pierwsze pytanie, co tam u ciebie?
Stresuję się, ale to już nieważne.
Nieważne.
Poza tym nie polecam, no.
No, fajny wywiad, że widzowie pewnie o niczym się nie dowiedzieli, ale no, dziękujemy za wywiad.
A nie polecam jednej rzeczy. Jak coś do kawaingów albo do osób z IG, no to artów nie będzie przez jakiś czas. Pozdrawiam.
O, no bo Solka miała lekki wypadek, ale to już jest nieważne.
A lekki to bym nie powiedziała.
Żyje.
Naprawdę.
O, ktoś tu był, kto tu był? Max pewnie wbił. No, wrócił stary z mlekiem, elo.
No elo.
Co się stało, bo my nagrywamy.
Tak, graf wbił. Znaczy...
I co? Dobra, widzowie, nie... A, i też opowiem wam, że jeszcze mówiłem, że pytań nie musicie pisać, ale jak chcecie, to możecie jeszcze w komentarzu pytania parę napisać, bo w następny film to będzie Q&A, możecie pisać. No, bo wagony, dzięki, Pat. Więc ale gdy coś się...
No, gratulacje 6K po raz kolejny.
A, dziękuję tutaj.
9 kokosów.
Ten art kiedy
To jest moja...
Kokosów dostałem.
jeszcze?
Co? Dwa kokosy i kryształ kinetyczny. W ogóle wam widzę pochwalę.
Dwa kokosy. No.
Ja mam co nie 620 metalu, a Vaxo ma 9. Solka ma też 600 ileś, więc my polecamy, jesteśmy tutaj...
Mam 639.
Nie, no znowu jest zamiana płci.
Pozdrawiam.
Elo, wszyscy.
<laughs> Wszyscy dosłownie.
My z Vaxo dwie dziewczynki, a Solka chłoptoś. Dobra.
Jakiś niski taki do was.
Nieważne. Nie no, fajny w sumie, fajny jest ten ogon, co ty masz, ale...
Zobaczyliście mnie, boję się was.
Ale jestem wysoka normalnie. Ogólnie wysoka, bo skin damski, żeby zaraz nie było jakiejś teorii, że Marbob to dziewczyna czy coś.
No. Ale jestem... My jestem.
Co jest, zrozumiałem? Pick me jestem, zrozumiałem.
My jestem. No, ale jestem malutka.
Jezu, ale piesek tutaj jakiś.
Nie.
O, przyjaciel zwierzę jakiś, co? Tylko łowię go na wędkę. O, tu też ktoś ma wędkę, patrzcie! Kolega nasz jest jakiś.
O, kaktus, elo, pozdrawiamy.
Elo, pozdrawiamy ciebie. Ale fajny skin, też go miałem użyć, ale mi nie pasował. Jezu, ale to jest wędek! Co jest? Każdy teraz ma tą wędkę z tego BSP.
Wędek jest dużo.
No, my łowimy, patrz jak wszyscy.
Trzymaj.
Patrz, wszyscy solkę łowią.
Ja taki... No, dobra, mi to pasuje.
Łowimy solkę, dobra. Jak tytuł to... Jak tytuł brzmi, złowiłem solkę. To wszystko jasne.
Się nie zdziwcie. I diamo na motorówie, taki wujek.
Tak, nieważne jaki jest tytuł, ja się boję tego tytułu. Ale w sumie to jeszcze zobaczymy, gdy coś się będzie działo. Bo ten film już jest trochę długi, ale no, pozdro. Ogólnie widzowie, Solka szuka chłopaka.
Nie.
Więc jak jacyś chętni są, jak są jacyś chętni,
Żony. Powiedział przed chwilą, Solka szuka żony, co ja pierwsze słyszę.
to proszę pisać nick sol171.
Nie.
Siema widzowie, ogólnie to już koniec tego odcinka. Dziękuję wam za oglądanie. Elo Vaxo, pożegnaj się.
Ale no.
Elo, elo i Solka też.
Delo, pozdrawiam i dziękuję za oglądanie, tak?
Tak, dziękujemy. Sorry, że odcinek jest jaki jest, ale no, dzięki, dzięki. Widzimy się tam kiedyś na Q&A, więc na następnym odcinku. Do zobaczenia i elo!
No.
Elo! Topię się.
No i git.
Oła, topię się.
Elo.
Elo. <laughs> Dobra, nara, kończymy to, siema.
Ja do was dobijam.